<clears throat> Witam Was, kochani, serdecznie, a dzisiaj taki fajny temat, pełnia księżyca w październiku tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Słuchajcie, właściwie kiedy ona jest, ktoś się spyta, nie? <laughs> Słuchajcie, pełnia księżyca wypada w niedzielę, teraz dziewiątego października o godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt cztery. Jednak, jak już zawsze mówię, wpływ księżyca będziemy czuć tak gdzieś około trzy cztery dni przed i po. Przed pełnią i po. Słuchajcie, e, w październiku wypada pełnia myśliwych. E, kiedyś uważano, że jest to najlepszy czas na polowania, słuchajcie. E, na polowania, tak, dokładnie, moi kochani. <clears throat> Dlaczego? No, dlatego, że tak, liście spadają z drzew, więc zwierzętom jest się trudniej ukryć przed myśliwymi. Przez wieki o tej porze roku myśliwi wybierali się na łowy, by zgromadzić zapasy przed nadchodzącą zimą. Październikowa pełnia bywała też nazywana księżycem więdnących traw, traw lub pełnią podróży. Moi kochani, tego dnia najlepiej unikać trudnych rozmów, nie podejmować ważnych decyzji. Warto jednak ufarbować włosy, <laughs> ale na przykład już wizytę u dentysty, sadysty, no to zaplanować na inny dzień. Tak? Słuchajcie, ludzie od wieków wiedzieli, że pełnia księżyca ma ogromny wpływ na przyrodę i człowieka. Zupełnie nie wiem, dlaczego niektórzy w tych czasach to wypierają. Zgodnie z fazami księżyca zbierali plony, słuchajcie, zioła, sadzili rośliny, czy wykonywali jakieś tam zabiegi pielęgnacyjne. Nawet, słuchajcie, drewno z drzew ścinanych w odpowiednim czasie jest twardsze i mniej podatne na szkodniki. Pełnia księżyca, jak już wspomniałam, jest dobra do farbowania włosów. Lepiej przyjmują się kolory. Ten kolor będzie się, słuchajcie, dłużej utrzymywał. Ale tego dnia może być też więcej agresji i kontuzji. Podczas pełni księżyca, moi kochani, nierzadko mamy trudności z zasypianiem. Cierpimy na bezsenność. Często jesteśmy podirytowani, łatwiej, słuchajcie, popadamy w konflikty. Bywamy bardziej pobudzeni. Możemy też, też być bardziej agresywni. Więc podczas pełni księżyca jesteśmy szczególnie podatni na silne emocje, to które mogą nam utrudnić kontakty z otoczeniem. Nie warto więc w tym czasie wdawać się w jakieś takie kontrowersyjne tematy, w dyskusje e, na kontrowersyjne tematy. No lepiej unikać konfliktów i nie zajmować się takimi niewygodnymi, słuchajcie, sprawami. Ale pobudzenie podczas, to pobudzenie psychiczne podczas pełni księżyca idzie w parze z wydolnością organizmu, ale mniejszą wydolnością. Łatwiej więc o kontuzję.
Rany bardziej krwawią. Więc podczas pełni no lepiej zatem unikać wszelkich takich inwazyjnych zabiegów, czyli operacji chirurgicznych, czy wizyt u dentysty, sadysty, jak ja to powiedziałam, ale to tak wiecie, pieszczotliwie. Lepiej planować to na inny termin. Oczywiście, jeżeli mamy zaplanowaną operację w szpitalu na ten dzień, no to mój Boże, no ludzie kochani, no nie będziemy jej odwoływać, bo znowu będziemy z dwa lata czekać, nie? Ale mówimy o takich zabiegach, wiecie, co sobie możemy je zaplanować sami. Ale nie jest to także dobry czas na przycinanie lub przesadzanie e, roślin. <clears throat> Słuchajcie, ale co po pełni? Po pełni przybywa nam energii, jesteśmy więc bardziej wydajni. E, nie odczuwamy już tak zmęczenia. W czasie, gdy ubywa księżyca, my też mamy mniejszą skłonność do ty- tycia. Jeśli chcemy więc się odchudzać, dobrze jest zacząć e, dietę po pełni księżyca, kochani. I to nie są żadne śmichy, chichy. <laughs> Chociaż ja się śmieję, bo ale e, słuchajcie, to naprawdę działa. E, Po pełni, czyli po dziewiątego października, warto też przeprowadzać wszelkie prace domowe, czyli mycie, pranie, szorowanie, odplamianie, słuchajcie. No, czyszczenie jest w tym czasie o wiele łatwiejsze. Moi kochani, czyli cóż, no, w tą pełnią, w, tę, w tą pełnię księżyca, przepraszam, i przed pełnią księżyca farbujemy włoski, prawda? Nie wyrzucamy sobie, że trochę więcej się obżeramy. Ale unikamy kontrowersyjnych tematów, no po co się kłócić, tak? E, I nie wściekamy się sami na siebie, że jesteśmy mniej wydajni, prawda? Bo to księżyca będzie ubywać, to to też będzie się wszystko naprawiać, kochani, jak ja to mówię. Słuchajcie, to taki krótki filmik, omówienie, takie króciuteńkie, troszeczkę, troszeczkę, wes- troszeczkę, no wesołe, kochani, e, pośród tych wszystkich trudniejszych tematów, co dla Was na dzisiaj przygotowałam, króciuteńko, ale jednak mam nadzieję, że treściwie. Dziękuję Wam serdecznie.